Witam w drugim odcinku Fajne budowle z Lego. Znowu jest mój kuzyn Orłoś. Dzisiaj budujemy poja H H trzy, pojazd sej sej łu, że tak mówię. Zaczynamy. Bierzemy tego starucha. Wkładamy mu tu nogi. Broda. I główka. I jest, jest, jest. I czapeczka. Teraz bierzemy taką część, żeby zrobić taką rakietkę. I to będziemy wkładać o tutaj do tej części.
Rozkłada się ten pojazd na wiele części.
No. Właśnie. No, dobra, wsadzaj to. No. Dobra. O, właśnie. Mm. O, właśnie tak. Teraz tutaj on będzie siedział. A gdzie?
To jest przód.
Aha, a tak, no dobra. Sorry. O. Ta część tam. Chwila. A to będzie gdzie?
To jest do broni.
Aha, dobra. A no tak. Dobra, daj ci zrobię broń. Się broń robi. Tak. No, i zrób. To jest taka fajna wyrzutnia. Rakietka. Wsadzamy mu tą broń. Pokaż, czekaj. Pokaż. O tak. Fajnie. Oba nie wkładam rękę, jak to.
Tutaj.
A, no. Można w lewą albo w prawą.
Kapelusz spadł.
I przyczepiamy i jest.
Gotowe.
I taka fajna z wyrzutnią. Z rakietką.
Możemy pokazać.
No, ładnie, fajnie wystrzela. O. O, dobra.
Tutaj się kryje tak.
No, tutaj może się kryć. To dzięki. Jak następne odcinki, to piszcie.
Wiecie gdzie.